Cześć, dzisiaj witam Was w filmie, w którym będę mówić o moich sposobach na naukę. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogę, że coś sobie podpatrzycie i zastosujecie też u siebie w trakcie sesji. Myślę, że będą to bardzo pomocne wskazówki. U mnie się sprawdzają, ja tak się uczę i mi to naprawdę pomaga. Także powiem Wam o takich złotych środkach, złotych radach, jak przetrwać sesję, egzaminy w szkole, sprawdziany, kartkówki i tak dalej, jak się po prostu uczyć. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście zacznę od tego, od pierwszej rzeczy, czyli zaczynamy zawsze uczyć się wcześniej, zabieramy się do pracy dużo, dużo wcześniej, zanim jeszcze mamy egzamin, sprawdzian, cokolwiek. Na moich studiach takiej nauki obliczeniowej, jeśli chodzi o chemię, technologię kosmetyków i tym podobne, jest dużo mniej niż takiej e, pamięciówki. U mnie sprawdza się ten sposób, że jeśli mam jakąś kartkówkę, to zaczynam się uczyć tak mniej więcej tydzień wcześniej. Czasem zdarza się, że jest to parę dni wcześniej, zależy też od tego, jaki to jest materiał, czy jest go dużo, czy jest trudny. To już sami musicie sobie ustalić. Jeśli jest to egzamin już z całego przedmiotu, załóżmy z dwóch semestrów lub z jednego semestru, to zaczynam się uczyć gdzieś miesiąc wcześniej, dwa tygodnie wcześniej, zależy też od tego, czy jest to duży przedmiot, duży zakres materiału, duży przedmiot, duży zakres materiału, czy jest to ciężki przedmiot. Wiem, że Wam ciężko uwierzyć, że ja się zaczynam wcześniej uczyć, ale naprawdę tak robię i naprawdę mi się to sprawdza. Dalej, co ja robię? Uczę się z przerwami. Nie uczę się nigdy takim ciągiem, że na przykład zaczynam rano i do wieczora w ogóle nie robię sobie przerwy, czy uczę się parę godzin z rzędu. U mnie taka nauka jest totalnie bezproduktywna. Ja muszę sobie robić przerwy. Załóżmy, wyznaczam sobie, że pół godziny uczę się ciągiem lub godzinę, robię sobie przerwę, idę coś zjeść, pogadać z kimś, wracam i zawsze mam ustalone mniej więcej, ile ma trwać nauka, ile ma trwać przerwa. Bo jeśli nie macie wyznaczonego tego czasu, to ciężko Wam jest się odnaleźć, ile się już uczyliście, ile było przerwy. Lepiej sobie to wszystko wcześniej ustalić. Załóżmy, że w ciągu dnia mm, uczycie się, nie wiem, trzy godziny, albo pięć godzin, albo sześć godzin. No i w to oczywiście też wplatacie sobie te przerwy. I właśnie pamiętajcie też o tym przewidywaniu czasu nauki. Jeśli ustalacie sobie na przykład, że jest to piątek i nie chcecie całego dnia spędzać e, przy nauce, tylko chcecie też sobie na przykład wyjść ze znajomymi, kończycie zajęcia o piętnastej, przychodzicie do domu, uczycie się załóżmy te nawet dwie trzy godziny, ale to i tak już jest sporo, jeśli robicie to systematycznie i w takim ciągu, to znaczy w ciągu, chodzi mi o to, że codziennie. Później wieczorem sobie wychodzicie, macie czyste sumienie, już coś tam umiecie, oczywiście będziecie się dalej uczyć w sobotę czy tam w niedzielę, Możecie sobie nawet zrobić ten jeden dzień przerwy przed egzaminem, jeśli wcześniej zaczniecie, jeśli macie dobrze opracowany system tej nauki. Pamiętajcie też o tym, żeby w trakcie nauki wietrzyć pokój. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mi osobiście bardzo przeszkadza, jeśli jest taka duchota w, w pokoju. Nawet nie chodzi o to, że jest gorąco, tylko jest po prostu duszno. Ja wtedy się wyłączam, mi się chce spać, jestem senna, bez energii. Jeśli sobie przewietrzę ten pokój, automatycznie wchodzę na wyższe obroty, więcej zapamiętuję, szybciej się uczę. No i oczywiście o to chodzi, żeby ta nauka była efektywniejsza, żeby sobie umieć pomóc um, z natłokiem wiedzy. Bardzo, ale to bardzo ważne jest to, aby zamknąć komputer i odłożyć telefon w trakcie nauki. Ja wiem, że to jest ciężkie, ponieważ co chwilę macie wrażenie, że jesteście już znudzeni tym tematem i chcecie sobie sprawdzić Face'a, dostaniecie jakieś powiadomienie, coś Wam zapipczy, chcecie sprawdzić Instagram i nie wiem, wiadomości. Ale jeśli zamkniecie dostęp do internetu, to będzie Wam się, gwarantuję Wam, że będzie Wam się dużo lepiej ym, uczyło. Ja nie zawsze tak robię, to jest fakt, ponieważ jeśli wiem, że to jest tylko kartkówka i uczę się na nią na jakiegoś y, małego kolosa, y, to powiedzmy sobie szczerze, że y, no nie wyłączam tego komputera, nie odstawiam telefonu, tylko uczę się, jak mi ktoś coś napisze, odpiszę i wracam dalej do nauki. Ale przed egzaminem, jeśli jest to ciężki przedmiot, nie wiem, farmakologia, dermatologia, cokolwiek, to wtedy zamykam wszelkie tego typu rzeczy, żeby mnie to nie rozpraszało i wtedy skupiam się na nauce i wiem, że i tak to zobaczę, te powiadomienia, wiadomości odczytam, tylko po prostu w późniejszym czasie. Nie pali się, nie jest to jakieś bardzo pilne, żebym odpisała w tym momencie, także odkładam to po prostu na później i to też naprawdę pomaga. Obiecuję Wam, że będziecie Wam się dużo lepiej uczyć, jeśli wyłączycie to wszystko chociażby na parę godzin, ale y, nic się nie stanie, nie umrzecie od tego, zapewniam Was. Fajnie jest też mieć oczywiście zakreślacze, pomocniki w różnych kolorach i po prostu sobie zaznaczacie to, co ważne. I też pamiętajcie, że jeśli <laughs> macie tekst y, taki ciągły, to nie zaznaczajcie wszystkiego po kolei, tylko wybierzcie naprawdę najistotniejsze rzeczy, najistotniejsze rzeczy, ponieważ jeśli się będziecie uczyć, to i tak będziecie czytać te rzeczy, które macie niepodkreślone, ale przynajmniej będzie mm, Wam bardziej zapadać w pamięć to, co jest podkreślone tymi mm, pisakami. Tak. Nie wiem, czy znacie sposób z mapą myśli. To też jest bardzo dobry e, sposób na naukę. E, ja uczyłam się tak w tamtym semestrze, w tamtej e, sesji do farmakologii. Na początku pamiętam, że Paweł, mój chłopak, Powiedział mi: Natalka, zrób sobie mapę myśli, będzie Ci się lepiej uczyło. Ja mówię, ale zanim ja tą mapę myśli zrobię, ja mam tutaj tyle tego tematu, że zanim ja to wszystko wymyślę, to minie tydzień, a kolejny dwa będę mieć na naukę tego, więc już wolę mieć trzy tygodnie na naukę niż yy, tak kombinować. Ale później stwierdziłam, dobra, spróbuję chociaż trochę nad tym się pomęczyć i zrobić tą mapę myśli, ponieważ zanim ją zrobicie, to naprawdę minie trochę czasu, bo tam musicie wymyślać skojarzenia, takie rebusy sobie robić do pewnych y, regułek, także ja stwierdziłam, dobra, spróbuję. I faktycznie bardzo mi to pomogło. Jak dostawałam pytania na egzaminie, to już wiedziałam, gdzie to miałam na kartce, już widziałam nawet, w jakim kolorem to było napisane i tylko sobie odtwarzałam krok po kroku, co tam było napisane i łatwo tak po różnych skojarzeniach było mi dojść do tego, co mam napisać przy danym pytaniu. Także naprawdę to było bardzo fajne, ponieważ nie miałam mętliku w głowie, tylko miałam to wszystko poukładane. Oczywiście nie wszystko dało się zapisać w tej mapie myśli. Jeśli w ogóle nie wiecie, co to jest, to bardzo Was zachęcam wpisać w pana wujka Google'a i zobaczyć, wygooglować, jak się taką mapę myśli tworzy. Ja oczywiście w sumie mogę Wam pokazać kiedyś na osobnym filmie, jeśli będziecie zainteresowani, jak taką mapę myśli stworzyć, ale chciałam Wam na razie tylko zaznaczyć, że coś takiego w ogóle jest i to naprawdę może być bardzo pomocne. Minus jest taki, że zajmuje to dużo czasu, a plus jest taki, że zapamiętujecie to naprawdę na długo, ponieważ y, poprzez ten proces, proces wymyślania, później y, powtarzania i utrwalania nie tylko w pamięci, tylko jakby w takim obrazie. Obrazki dużo szybciej mózg zapamiętuje i kojarzy sobie. Pamiętajcie, że jeśli będziecie powtarzać rzetelnie materiał w ciągu tego, załóżmy, tygodnia czy dwóch, codziennie po jakimś tam okresie czasu, będzie to dużo bardziej efektywne niż jeśli zasiądziecie w ostatni dzień i będziecie się uczyć te parę godzin ciągiem. O tym też warto pamiętać wcześniej i wcześniej sobie to wszystko zaplanować. Do nauki zasiadajcie też najedzeni, ale nie przejedzeni, ponieważ wiem z własnego doświadczenia, że wtedy jestem senna i wtedy nie bardzo mi się cokolwiek chce, oprócz tego, żeby zrobić sobie drzemkę. No a nie o to chodzi. Przygotujcie sobie też coś do picia, żeby nie mieć pretekstu co chwilę, żeby robić sobie przerwę i chodzić do kuchni po to, po tamto. Możecie też robić tak jak ja, czyli wyznaczać sobie małe przyjemności, to znaczy uczycie się i w pewnym momencie, yy, jeśli robicie przerwę, to wiecie już, co w tej przerwie będziecie robić. Czyli na przykład idę zrobić sobie kawę i oglądam filmy na YouTubie i wyznaczam sobie czas, że załóżmy maksymalnie mam na to trzydzieści minut, bądź czterdzieści, bądź godzinę. Robię sobie taką przerwę i w tym momencie Totalnie odpoczywam, relaksuję się, nie myślę o nauce, odstawiam na bok, a później z powrotem do niej wracam z nowym, świeżym umysłem po przerwie. E, także myślę, że to też jest fajny sposób. Jest też fajny sposób na to, żeby korzystać z takich okazji do nauki, czyli jeśli jedziecie tramwajem, autobusem, busem, dojeżdżacie do szkoły na zajęcia, to możecie wtedy fajnie wykorzystać czas, żeby się pouczyć. Także jeśli macie taką okazję, jeśli dojeżdżacie długo, to wykorzystajcie ten moment nie na spanie, a właśnie na powtarzanie. Myślę, że to są ode mnie wszystkie wskazówki, które mogłabym Wam przekazać. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą i że z nich skorzystacie. Jak najbardziej u mnie się sprawdzają. Dostałam w tamtym roku stypendium naukowe, także myślę, że całkiem się sprawdzają i całkiem daję radę. Napiszcie, czy macie jakieś fajne sposoby w komentarzach. No i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaczki, pa pa!